Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mithrandir i rozpoczynamy kolejny odcinek Zagrajmy w Gothic. W tym odcinku ruszamy tutaj z Salasem, czy rozmawiamy z Salasem, bo on ma nas zaprowadzić na
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
To się chyba nigdy nie skończy.
cmentarzysko orków. Zbudź się, przysyła mnie Korangar.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Przysyła mnie Kor Angar. Masz mnie zabrać na cmentarzysko orków, gdzie przebywa Bal Lukor i jego strażnicy.
Zawsze to samo.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
A więc znowu mam robić za przewodnika. Niech to szlag. Bodajbym nigdy nie ujrzał tej księgi na oczy.
Ludzie zawsze gadają.
No dobrze, chodź za mną.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
No, czy idziemy za nim?
Niektórzy...
No, idę, idę.
Tak długo.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Co by tutaj poopowiadać?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Zastanawiam się, jak nam pójdzie walka z orkami i różnymi innymi silniejszymi stworami, które się teraz pojawią i z którymi będziemy musieli się zmierzyć.
To nie było.
Mam nadzieję, że dobrze, bo mamy najlepszą broń, jaką dało się kupić u Dariona.
Ludzie zawsze gadają.
Mamy kulę ognia, mamy dużo many. 38 w ogóle many mamy. O, dobra. Już mi się nie chce wracać do łóżka, muszę Talas się zbaguje i będzie. Cmentarzysko orków. Jest to dość... nie jest za duża lokacja. Jednak troszkę czasu tam spędzimy, ale myślę, że tak ten odcinek i następny i może jeszcze, może ewentualnie w trzecim będziemy wychodzić. Nie wiem, jak mi tam szybko pójdzie, to zależy od tego, jak właśnie będzie wyglądała walka z tymi orkami. W ogóle taka brzydka pogoda, którą mamy godzinę 10:33. Znaczy oczywiście tutaj w grze. Nie wiem, czy widzieliście, ale w ostatnim, znaczy mam nadzieję, że widzieliście, w moim ostatnim trzecim odcinku z PlanetSide'a testowałem nowy program do nagrywania i tam było widać moją kamerkę. Ale stwierdziłem, że do Gothica kamerka jest raczej niepotrzebna, więc chyba nie będę jej używał. Chyba żebyście bardzo chcieli tam co jakiś czas zobaczyć kamerkę w Gothicu, to mi po prostu napiszcie w komentarzu. To czas to mogę spróbować, jak to wyjdzie tutaj z Gothiciem. Czy coś jeszcze? Mam nadzieję, że ogólnie filmiki się będą utrzymywać w dobrej jakości i na fajnym poziomie.
I też zastanawiam się nad jakąś serią, bo właściwie robię teraz tego... O, dobra, on już coś ode mnie chce.
Nie pójdę z tobą na drugą stronę tego mostu. Nie jestem samobójcą. Oszalałeś, że chcesz tam wchodzić. Nawet Ballukor stamtąd nie wrócił, a on miał ze sobą świątynnych strażników.
Co ma być, to będzie. Wracaj do obozu. Ja się tu trochę rozejrzę.
No, więc Sala sobie wraca do obozu, a my idziemy dalej. I na czym to skończyłem? Aha, bo właściwie robię teraz tą serię z Gothica. No i to właściwie tyle. Potem Planet Side to tak 3 odcinki takie właściwie dla pokazania. Zauważyłem, że właściwie odcinki z Warbanda cieszyły się trochę mniejszą popularnością niż Gothic. Dlatego też się zastanawiam, czy sobie nie odpuszczę. Chyba że chcecie tam co jakiś czas jakieś odcinki, to też mi piszcie. Kąsacz w ogóle. Zobaczymy, jak pójdzie mojego Fireballa. I zastanawiam się nad jakąś następną serią. Ale... Na hita. No, spoko. Nad następną serią i nie mam jeszcze... Znaczy mam parę pomysłów, ale... Nie wiem, co by wam się spodobało. Może zrobię jakiś taki odcinek, taki ala specjalny. Gaśmy to. I wtedy się za którym podam konkretne propozycje i się zapytam. Z góry. Którym się was zapytam. Jak tam uważacie? Co byłoby dobre? O, sprawdzę, w ogóle ma bardzo dużo do many. Bo nie chciałbym, żeby było nudno, żeby cały czas ten Gothic. Chyba że się po prostu skupię na tym Gothicu, skończę go. I wtedy dopiero ruszymy z czymś następnym. O, nie zauważyłem jednego. O, tam już jest ork pierwszy. Dobra, szybko tego kąsacza wykończymy. No, na 2 hity. Ups, ork mnie zobaczył. Odwrót! No wyjmij tą broń! Lezi! No, chodź tu, orku. No, nie powiem, że było łatwo, bo... O! Ork bardzo szybko ciosy wyprowadza. Ork myśliwy, ale... Ja cię. No nie ma źle, tylko muszę sobie taktykę na ork dobrą znaleźć i będzie dobrze. Zbieram to z tych kąsaczy, bo one mają dzisiaj szpony, pazury, bardzo dużo tych itemków, które można zebrać. Tylko jakaś palisada. Bardzo mocno mnie zranił, kurde, mogłem sobie jednak kupić te mikstury. Dobra, ale mana jest. A teraz będę bardzo często save'ował, ale myślę, że to rozumiecie. No, podejdziemy, walniemy mu z kulki. No, no jakim cudem? Je, on mnie z takiej odległości widzi.
No chodź tu! Kurde no. No, z tym poszło mi lepiej. Ale zauważcie, z jakich wielkich odległości orkowie cię zauważą. Jeszcze, o, tam jest jeszcze jeden. Palnę go. Bum. Bij! Ach! Co, spali się czy nie? Pali się, pali się i... Yeah! Czyli ork też idzie na jedną kulę ognia, tylko to chwilkę trwa, bo musi się spalić. Ale na max, kula ognia jest zarąbista. Dobra. Jeszcze jeden ork. Oczywiście kolejny save. Dobra, już nie zdążę skastować. Rzucamy się na niego. Żeby wprowadzać bardzo szybkie ciosy. To chyba będą nawet lepsze niż atak silny taki do przodu. Kurde, uff, no. Już się chciałem zdenerwować. <laughs> Dobra, ja zapiszę, bo jeszcze raz. Ja cię, ile tych orków tu wyskoczyło? Chociaż podobno w środku jest gorzej, ja nie pamiętam. O, strażnik w ogóle. Lekkiej zbroi, ja tu jestem lepszy. Co ty tu masz? Ślon nowicjusz, łupka i miecz sędziego. No w ogóle zamknięte jest, ale tutaj mamy korbę. Kołowrót, no. O! Ten dźwięk oznacza, że nam się otworzyło. <laughs> Co łatwo się domyślić zresztą. Dobra. Mam teraz nadzieję, że mi nie wywali gry. Bo czasem na wczytywaniach się tak zdarza, ale ja jestem cicho. I... No, wszystko ładnie się udało. Więc jesteśmy w nowej lokacji. Jak widzicie, wczytywała nam się. No, chyba tak. No. Teraz się nie odzywałem, bo te leczenie jest dość głośne, ma głośną muzykę, ale jak widzieliście, jest bardzo fajna muzyczka przy leczeniu. Specjalnie się douczyłem many właśnie, żeby mi na wszystko starczyło. No, grzybów nie zbieram, ale może jakieś rośliny. Rośliny do many są dość fajne. O, widzę orka. Tyle jeden. Kurde, tam już widzę drugiego. O kurde, tu jest zwiadowca ja. Tam był myśliwy. Ale to jest chyba podobnej mocy są. A ten chyba nawet ma mniej expa. Nie pamiętam, ile expa miał tamten. Ale jak widzicie, już mi idzie coraz lepiej z tymi orkami naszymi.
Tam widziałem jeszcze jednego. Zrobimy tak, najpierw sobie wybijemy tych orków, a potem zlutujemy całe te pomieszczenie, bo tutaj, o ile pamiętam, jest kilka, no niekoniecznie super, ale kilka w miarę fajnych, przydatnych rzeczy. O, jest. Nie, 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 nie! Kurde, no. Bezi! No, zauważył. Spali się? Ech, nie skastowałem na maksa, kurde. A, jednak. Bo nie zatrzymało go w powietrzu, dlatego się zastanawiałem. Dobra. Ja się wrócę, żeby od początku, żeby niczego nie pominąć. Dobra. Psianka. <laughs> Nazywajmy to są psianki i kocianki. W ogóle jakiś tu... Mumia, aha. Tam da się wejść. Jak tutaj gdzieś się jakoś to dało otworzyć. Tu? Nie. Gdzieś tu były chyba jakieś przyciski czy coś takiego. Nie no, tutaj chyba nie. Dobra, spenetrujemy to wszystko tu. Też są właśnie mumie. W tych mumiach są po prostu przedmioty. Tego warto tutaj się trochę tym zainteresować. Bo ja po prostu nie mogę, to jest za daleko. O, tu są mumie. No, bezi. Aha, tam nie umiesz wejść, tak? Czemu mnie to nie dziwi? Kurde, bezi. Wiecie co, normalnie. Może tu? Może trochę dalej. W ogóle... Słyszeliście to? Takie o, jakby ktoś obrywał. O! No, wezi, wezi! Kurde, no. O, tu da się wejść. No, to są te uroki Gothica 1. W ogóle, jest tak jakby... <laughs> To jest trochę śmieszne. Wygląda, jakby za ścianą ktoś obrywał, albo jakby te mumie wydawały z siebie taki dźwięk. No, ta w ogóle pusta. No, a ja nie wnikam, co ten dźwięk oznacza. Widzicie, dwie mikstury, jedna mikstura many. Bardzo się opłaca te mumie lutować. O, tutaj. Te psianki chyba dodają do many, albo kocianki. Mi się tak wydaje. O, kolejny strażnik. O, tam kolejny ork. Psianka kolejna. <laughs> Te nazwy są w ogóle fajne. Wejdziesz, Bezi? Weszłeś. Mumia. Mumia to jest skrzynka taka. Wyciąg uzdrawiający, bardzo fajnie. Kolejna. Pusta, tak myślałem. Szybki save'ik jeszcze.
Dobra, przeskoczymy sobie. Hop. Czy teraz pójdę od drugiej strony? Na razie zostawię tego orka w spokoju. Dobra, tu... Uhu, za daleko skoczyłem. Gdzie tu jest ten głupi przycisk? Musi coś być, czym się to otwierało. Ale ja oczywiście nie pamiętam, gdzie to było. Ale cóż no, to w końcu ja. <laughs> Ach, Mithrandir mistrz. O, ognisty pocisk. Znaczy no, akurat mi się ognisty pocisk aktualnie nie przyda. To na pewno puste. Wiedziałem. <laughs> Ale i tak musiałem otworzyć, to wiecie. O, super. Uzdrowienie mniej przydatne, ale miksturka jak najbardziej. Kolejne mumie. Oj, piekielnik w ogóle. Ej, nie ma tu mumii. Nie, o, jest. W ogóle, kurde. Nie mam zaklęcia światła chyba. Znaczy mam tylko zwoje. Znaczy tu jest akurat dość jasno, przynajmniej na razie. Zaraz się okaże. Mam nadzieję, że nie, ale jeśli mówię trochę monotonnie, bo tak trochę się czuję się dość kiepsko, to powiem wam, że ja byłem zaangażowany w nocny tam konkurs u mnie w szkole, który się skończył o 3 nad ranem, no o 3 w nocy się skończył. I ja jeszcze dość dużo fizycznie tam pracowałem właściwie, takich technicznych spraw. Po prostu od 8 rano normalnie miałem lekcje, 4 WF-y z rzędu, na których biegałem cały czas. A potem jeszcze do trzeciej ten konkurs, to jestem tak wykończony. To było w piątek, dzisiaj jest sobota rano. I jestem trochę wykończony, ale stwierdziłem, że muszę dla was nagrać odcinek, że nie ma opcji normalnie. Bo nie może być przerwy. Ale chyba jak tak dalej będzie, to chyba sobie dzisiaj nagram tylko ten jeden właśnie na sobotę. Dzisiaj już go wrzucę jakoś wieczorem. A resztę a na tydzień sobie... O, tu jest przełącznik. A na tydzień po prostu sobie odcinki nagram w niedzielę. Dobra. Co się tu otworzyło? O, wszystkie. Jak miło. Ej, to się nie otworzyło. Tam byłem. Tam też. Kurde, już się gubię, gdzie byłem, a gdzie nie. Tu mnie chyba nie było.
Albo byłem. <laughs> O, nie, to nie dwa razy tym samym. Chyba że to jest jakaś pusta mumia. Nie, dobra, tu byłem. Nie, no. O! A nie, to jest ten ork, dobra. Kolejny miecz do kolekcji. To było na pewno zamknięte. Mumia, otwieraj się. No, serio? Ups. No. Znowu słychać te odgłosy walki. Ja szybki sejwik. Jakby tak mi miał zaraz ork skoczyć. Tak, tuż przede mną. Byłoby trochę chamsko. O, dobra. Jedna miksturka. To jest chyba trochę nudne i długo to trochę trwa. Tak mi się coś wydaje. Ale no cóż, cóż. Cóż tu począć. Z powodu, że nie zrobiłem za dużych zapasów mikstur. Dobra, tu też byłem. To jednak, bo to mi się przyda. Każda mikstura, którą mogę sobie zdobyć. Właściwie za darmo, bo leży. O, tutaj też jest przełącznik. No i tutaj się otworzyła reszta. Ło, tutaj w ogóle ile. Jaki pierścień magicznego pancerza. Serio? Kupiłem go w poprzednim rozdziale. No, mój kanarek się odezwał. Ognista burza, no od razu lepiej. Ochrony przed ogniem i 3. No właśnie, o takie coś mi chodziło. Dlatego właśnie mam nadzieję, że teraz zrozumieliście, że jednak się opłaca chodzić. Nawet jeśli to <laughs> trochę jest nużące. O, widzę kolejny przełącznik. Dobra. Ty co masz? Pierścień siły, no. Genialne! Jeszcze krusz warok. Czekaj, to sobie mogę zdobyć, ale... Takie luty mi chodzi. Znowu krusz warok i 3 mikstury. Normalnie. Ach, od razu lepiej. Aha, za daleko, tak? O, teraz po lewej się otworzyło. Tutaj. Pierścień życia. O, uwielbiam tę mumię. <laughs> Od razu mi się poprawił humor. I wzrosła ma chęć do nagrywania. O, tak w ogóle taki dziwny skok. Amulet oczyszczenia. O, zaraz będę się w niebo wzięty. Już jest bardzo dobrze. Tyle pierścionków, amuletów, miksturek. Amulet magii. Jeszcze bonus do many. Nie! To jest dopiero moc.
Kurde. Widzicie, czyli jeśli już mieliście przed chwilą taką, kurde, po co on tam łazi, po co to szuka, jeszcze się gubi. A teraz wiecie po co tam chodzę, szukam w ogóle. I opłacało się, haha. <laughs> Dobra, teraz przejrzę to moje. Patrzcie, jak mi miksturki wyrosły. Dobra, co my tu mamy? Ja w ogóle żadnego amuletu nie mam. Ten jest ochrony przed magią i ogniem. Kurde, ork. Dobra, poszedł. A ten ma bonus do many. Oczywiście biorę ten do many. W ogóle mi wzrosła mana. Aha, bo to mi dodaje w sumie tak. Do zręczności niepotrzebny mi właściwie. Do życia, o. Chyba ten do życia będzie najlepszy, bo ogień mi... Pociski nie. Bronią mam. Do siły też mi niepotrzebny. Dobra. Nie wiem, gdzie ja to zapisałem tu. O, tam w ogóle dwóch orków. Szaleństwo. No, zauważ mnie. No, Bezi. Wkurzyłem się. Jeszcze dwóch się ciepło. Dobrze, że mam zapis. Ała. Ała. Giń. Giń. Dobra, kolejny, giń. Moimi szybkimi ciosami postaram się cię wykończyć. No bij! Bezi! Bezi! Jeee. Gratulujemy Beziemu. Oklaski. To powinny być. <laughs> Dobra. Zjem sobie coś na manę. Ta kocianka na co jest w końcu? Kocianko. Psianka jest do życia. A kocianka gdzie? Kocianka do mnie! O! Ej, kocianka też do życia. Dobra, zjemy sobie twardzeń. Teraz mogę się uzdrowić. No powiedzcie, czy ta muzyka leczenia nie jest epicka. Według mnie jest fajna. Taka podniosła. Mogłaby być w moim intrze, no ale cóż. Tutaj... O! W ogóle ork tu. Ej! Nie chcesz? No, pomachaj se tą ręką, ja cię wykończę pierwszy. Muszę poćwiczyć te kombosy. Padł. Jakieś tutaj w ogóle napisy na kolumnach. Strażnik. To zły znak. Tylu strażników już po drodze. O, ten miał w ogóle jakiś chyba fajny miecz. Tam mnie fajnie wyglądał. Jaki to był miecz? Słabszy na pewno od mojego, ale... Miecz wojenny, 34. No, w tamtym rozdziale bym nie pogardził. Ale w tamtym. <laughs> Jakiś taki łuk. Wiecie co, właściwie już jest chyba prawie 20 minut, albo nawet 20 minut. Więc tutaj zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. I że nie będę tak chuchał w mikrofon dzisiaj.
Tak więc żegna was Mithrandir, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, na razie. I mam nadzieję, że początkowe lekkie fejle z mumiami was nie zniechęciły i dotarliście do końca tego odcinka. Więc na razie.